W poprzednim odcinku znalazłem biuro babki. Ona nas śledziła. Muszę to wszystko pokazać dziadkowi i sołtysowi. Tylko babka chyba wie, że odkryłem jej tajemnicę. Mylę państwo, co tutaj w ogóle wszędzie lata? Babka zrobiła jakiś nalot nasionami, zaraz będziemy wszyscy kichać. Dziadek, jesteś? Dziadek, bo jest... Dziadek?
O Jezus!
Co się dzieje?
O Boże! Przenajświętsi Indianie! Patryczku!
No?
Zjedz barszczyk!
A... <laughs> Dziękuję. To na pewno jest z buraków?
Nie mam bladego pojęcia!
<laughs> Ja nie chcę tego jeść! Dziadek!
Ale ja też zjem! A nie, nie mogę!
Okej, no dobra.
Nie jestem głodny.
Ja też nie.
Zjem później.
Zostawmy sobie to na później. Dziadek, jest dyskrecjonalna sprawa, wiesz co się wydarzyło? Ty odkrywasz wszystkie spiski, ja odkryję spisek.
Tak. Ja wiem! Doskonale wiem! Babka! Patryczku, chodź na górę!
<laughs> Idę. Ty coś wiesz? Masz więcej... Może coś jeszcze się zmieniło od poprzedniego odcinka. Dziadek?
Stań na schodach mocy!
<laughs> No jestem.
Patryczku! Dawno tego nie mówiłem, ale... Kucnij!
<laughs> Dobrze, bo już mi kolana się zostały.
Wnusiu! Wszystko, co babka stworzyła!
No.
Te wszystkie A co tam jest guma balonowa?
To jest dosyć długa historia, ale to trzeba chyba babki zapytać, bo to też nie ja robiłem. <laughs>
O nie! Na szczęście moja flaga czerwona została.
Jeszcze.
Swoją drogą ktoś mi schody dobudował.
Gdzie, co?
No do statku. No ja nie pamiętam.
To nie ty? A ja tam byłem i myślałem, że tam byłeś, w sensie...
Ale czemu ty przestajesz kucać?
Przepraszam.
Patryczku, bo to moja puenta. Bo ja jestem też poetą.
Tak?
Z zawodu.
O Boże drogi.
Słuchaj. Pójdziemy teraz sprawdzić te wszystkie szkody w wiosce.
Aha. Dobra.
Przez tą kobietę niewyrafinowaną!
Babkę. Tylko wiesz co, chodźmy po sołtysa najpierw, co? On musi to zobaczyć, bo potem będzie na mnie, a to nie ja zrobiłem. Chyba że to ty zrobiłeś, ale to bardziej wygląda na babkę. A gdzie jest sołtys, dziadek? Sołtys gdzieś gdzie on może być? U niego w domu... Jezu, się zakręciłem na tych schodach. Jakby jego w domu nie widziałem, jego tutaj nie ma.
Patryczku. Ja bym go zna...
No.
A co to jest?
No właśnie nie wiem. Od wczoraj, jak tutaj chodziłem i znalazłem pewną podejrzaną jaskinię, o czym miałem powiedzieć. Takie pyłki się pojawiły, ja nie wiem, o co chodzi. Czy to jest z tych kwiatów? No.
Patryczku, Patryczku, Patryczku. Ja nie mam pewności co do tego barszczu, ale nie jedz go.
<laughs> A akurat się głodny zrobiłem, ja bym sobie zjadł, ale... <laughs> Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Gdzie jest sołtys? Jak można znaleźć sołtysa?
Sołtysa woła się znakami dymnymi.
Ale nie ma skąd znaków dymnych zrobić! Dziadek!
Patryczku, podejdźmy do domu Blastiego.
Ojej. Ej, tam stoi! Widziałem go, łysy glaca mu się tam świeci. Patrz, dziadek, chodź.
Dobra, spróbujmy inaczej.
Patrz, tam jest.
Widzisz na sołtysa? Tam jest! Co on robi? On sika na drzewo? Co on robi? Widzisz go? On jest w jakimś dziwnym transie. Tak jakby coś się wydarzyło nielegalnego, mi się wydaje. Ej! Dziadek, wiesz co tam jest? Babka tam te trujące ziemniaki postawiła. Normalnie zrobiła drogę, zrobiła sobie budkę z ziemniakami Ej! Co?
Enzzi, co to ma znaczyć? Enzzi, co to ma znaczyć? Co to ma być? Ja się pytam.
Ej, tutaj była droga przecież jeszcze.
Czy mogę kebaba?
To, że nielegalnie kebaba, tak?
A ja nie otwierałem kebaba, przecież nawet ja to budowałem.
To stoję na ścianem, tak?
Kebabito, papito, enziek.
Papito, papito Enziego.
Ale to naprawdę nie ja budowałem. Wiecie, że to nie ja przecież budowałem.
Księga zakazów mówi. Zakaz parkowania na ścionym, stoję na ścionym.
To nie jest moje, sołtys.
Tak jak pan z kebabami, które nie parkują w miejscu, nie są zrobione na miejscu, bo to widać.
Tutaj była droga.
Co to ma znaczyć?
Sołtys, to nie moje.
Złamałeś znowu dwa zakazy.
To nie moje, to w ogóle nie ja zrobiłem. Czy ty mnie słuchasz w ogóle? Tutaj w środku są ziemniaki trujące, które babka zasadziła.
Czyżby?
Tutaj są kebaby. Sołtys, tutaj to ci jest film, możecie sobie obejrzeć. To widzieliście przecież wczoraj.
Nie ma żadnego filmu.
Tutaj była droga. Normalnie parking. Jeszcze mówiłem, że jest miejsce na drugiego kebaba, żebym zrobił, bo tutaj były te... No, jak to się nazywa? No babki coś tam.
Na kebaba czekam.
Ale ja nie sprzedaję kebabów! Chociaż za diamenta.
To mam zakaz sprzedaży kebabów.
Chociaż za diamenta.
Nie wygrałem w wyborach, dlatego na razie mam zakaz sprzedaży kebabów.
Proszę.
Podziękował.
Co? Ja wcale nie sprzedawałem tej kebabów, to w ogóle nie jest moje, to jest do rozbiórki, to jest babki, sołtys, słyszysz? To w ogóle nie jest moje, zresztą sołtys, to jest... A nie widziałeś dywanów?
Udowodnij to.
Na przykład, że są różowe? Myślisz, że ja mam różowe te dywany kładł?
Tak.
Jak? No nie w życiu! Sołtys, chodź dalej. To nie...
Przepraszam bardzo, chciałem reklamację złożyć.
Mu strzelę zaraz te łysy... Dziadek, chodź, to są poważne sprawy, a nie pierdoły jakie te reklamacje. Sam jesteś reklamacja. Psa se tak nazwij, chodź.
Panie Ryczku, ale ja dostałem zgniłe mięso, a nie kebaba.
No i bardzo dobrze, bo w kebabie zawsze takie są. Czego ty żeś się spodziewał za takie pieniądze? Za barszczyk jeszcze się wymienił. Sołtys, czy ty widzisz dachy w ty... Czy ty widzisz dach w moim domu, sołtys, co się stało? Myślisz, że ja se sam to zrobiłem?
Pasuje. Tak, pasuje, idealnie. Podkreśla twoje oczy.
Jesteś daltonistą, sołtys?
Czasami.
Tutaj babka wyłożyła mi wszystko dywanami, rozumiesz to? I mam tutaj nawet skrzynki obłożone dywanami.
Psują.
Ja nie wiem, jak mam z wami rozmawiać. No i to, co dziadek widział. Dziadek, chodź, pokaż mu, bo ty żeś też się zastanawiał, o co tutaj chodzi. Tam sołtys, to co się paliło ostatnio, co dziadek podpalił.
No.
W tym momencie są wszędzie różowe dachy, rozumiesz?
No.
Różowe dachy.
Ale mnie to naprawić. Normalnie drewnem wszystkim, a nie.
Ale to nie ja! Ja nawet nie zdążyłem tej podejść, ja przyszedłem wczoraj, czy przedwczoraj i już to było. Wszystko zrobione z różowej wełny.
Bo mam różowe owce. Tylko się farbował.
No, właśnie, to tutaj te dywany, to wszystko, wszystko wina babki, rola babki. Widzisz, co ona porobiła? Zresztą mam jeszcze do udowodnienia to wszystko, bo mam dowody na to. Znalazłem biuro tajne, pod ziemią.
Pokaż je.
Czy on tłucze? Zaraz tam pójdziemy. Tylko ja tego nie naprawiam. To babka zrobiła, tak musi zostać. Ja się tego już nie tykam.
Ale wiesz, że ja jestem sołtysem, prawda?
O nie!
Super!
Tak być nie będzie!
Dziadek, nie podpalaj tego, proszę!
O nie! Ja to zaraz naprawię!
Dziadek, nie podpalaj, bo cię szczelę.
No o tym nie myśl.
Uno momento! Zaraz wracam!
Gdzie on idzie?
Uno momentino! Papito pecapilo bemindo!
Nie ma czołgu.
Moi poddani!
Czy on...
Znowu.
Jezu, on założył binokla, będzie doktor House teraz wymyślał te... Dziadek,
Mamy kategorię powrót do przeszłości.
już
To jest sprawa dla dziadka poszukiwacza!
I co żeś wynalazł?
Patryczko!
No.
To nie ja.
Jak mój nos mnie nie myli, a masz 125 lat!
To co?
To idziemy w tę stronę!
Właśnie sołtys prawda...
Poszlaka!
Nie, to kwiat, ale to wygląda jak babki. Ewidentnie kwiat babki. Dziadek, nie wciągaj tych pyłków, bo coś ci się stanie. Co ty robisz?
Uno momento! W tę stronę!
Co on kmini w ogóle?
Nie mam pojęcia.
Tędy?
Skubany ma lepsze kino niż ja.
<laughs>
Bo ty masz duży!
Mój bardziej pojemny, tak?
Chwilę zgubiłem trop!
No ja już go widzę, wiesz?
Ty go nie widzisz, bo ja go widzę.
Tam też są kwiaty.
W tę stronę!
Skubany, jak się zaciągnął.
Właśnie o tym sołtys mówiłem. Tam jest dowód, biuro, informacje o nas.
Stop! Znalazłem poszlakę!
Brawo, dziadek! Jaki z ciebie jest niesamowity detektyw!
Ale wyjdź, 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 bo mnie zamorzysz ślady!
Zapaliłem światło tylko.
Dziadek...
Musimy wejść cicho!
Ja wiem, gdzie jest przejście. Ja już tu byłem, dziadek!
Nie byłeś!
Byłem!
Ja byłem! Nie, nie byłeś! Ja byłem!
Tam jest przejście do twojego domu.
No! Nie ma szans! Idziemy tędy!
100%.
No! Nie ma szans!
Przecież my tam nigdy nie dojdziemy.
Idziemy tędy!
Jezu, dziadek, to jest tylko babka, to nie są jakieś służby specjalne, że na ciebie miny zostawią.
Oj, to nie tu. Jeszcze raz. Sołtys, nie oddalaj się od grupy.
Jestem.
Co my się bawimy w ogóle w jakieś przedszkole? O co tu chodzi?
To będzie tutaj. <laughs> Ha, ha, ha.
No tak! Cały czas próbuję powiedzieć, tylko nikt mnie do głosu nie dopuszcza.
Co to jest? A dobra, to nasz mur.
To jest mur.
Właśnie tutaj to jest trochę bardziej zastanawiające, dziadek. Tutaj są przejścia do każdego z naszych domów. Dosłownie.
Kopalnia do kwiatów. Tutaj wejdziemy później.
Co? To jest przejście do domu sołtysa. Jak kopalnia? Ja tutaj byłem! Przecież jeżeli tutaj zejdziesz, to masz wejście... Co jest?
Ej, tutaj było przejście do domu sołtysa.
Uuu, oj, oj, oj.
Czy właśnie mnie zrzuciłeś?
Nie.
Jezu, ale tutaj naprawdę było przejście do domu sołtysa, do jego podziemi, do tej, gdzie on trzyma te wszystkie szmaragdy i resztę rzeczy.
Które to?
Sołtys, do góry, przestań umierać w tak ważnej chwili, co?
Żyję. Żyję.
Dziadek, tutaj naprawdę było przejście do domu sołtysa. I z tego domu można było przejść do mojego domu. Przez laboratorium.
Patryczku!
Nawet, było przejście, wszystko jest tutaj połączone. Tylko nie ma tego.
Patryczku!
Tak?
Jak już mówiłem! Nie z tego barszczu, co ci dałem!
Ale już go zjadłem, to za późno. Ale to nie jest tak! Jakby widzowie, możecie to potwierdzić, że tak było, no to bez jaj. A tam jest przejście do twojego domu z kolei. No.
Ej, ty nie jesteś Patryczkiem.
<laughs> O.
Długo masz.
Patryczku? W tę stronę.
Tam.
Czekaj, stój.
To jest do twojego domu, rozumiesz?
Dziura na kwiatki.
Sama nikt mnie nie słucha.
Jaka dziura na kwiatki, tam jest... To było przejście do twojego... Ja nie rozumiem, co tutaj się dzieje, przecież tutaj... Co chcesz, sołtys, powiedzieć?
No właśnie o tym, że jak wpadłeś, wpadłeś w obraz.
Tam jest biuro. Tam są dowody na to, że wszystko o nas babka wie i zbiera jakieś informacje. O mnie, o dziadku, o sołtysie. Wszystko.
Panowie i panie! Jeżeli nie wrócę za minutę, to w sumie nie wiem, nie mam pojęcia, sprawdzę to.
Mhm.
Zaraz będę.
Okej.
Idziemy na statek?
Jak na statek? Trzeba wejść tam i wyciągnąć te wszystkie dowody.
No to statkiem.
Musimy tam wejść, sołtys, bo tam są dowody na wszystko. Serio. Dosłownie.
O matka z córką! Nie ma takiej...
Dziadek!
Jać!
Mówię, że dziadek wiedział to, że tam coś jest. Wejdź do środka i
Różowo.
Co to jest?
Za słodko. He. Nie.
Co tutaj? Gdzie są wszystkie dowody? Gdzie są informacje
Tu nic nie ma.
Ale było! Gdzie są te wszystkie tablice informacji? Tutaj było o tobie napisane, tutaj o dziadku, a tutaj o mnie. O co tutaj chodzi?
Chodźmy stąd, bo mnie kręci w nosie.
A!
Jezus!
O Boże!
Oj, oj, oj.
A co wy robicie w mojej kwiaciarni? Ja tak się grzecznie zapytam.
Z nią rozmawiaj.
Sołtysie?
Słucham.
Dla ciebie mam wielki prezent.
Jak?
Co?
U ciebie w domku, tak, szybko. Myk, myk.
Okej.
Idź, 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 idź. Tylko obrazu nie zamknij.
Tak się da?
A ty, Patryczku, Patryczku, ja doskonale wiem, co ty tutaj robisz.
Babcia, co tutaj się dzieje? Co robię?
Próbujesz wykryć mój spisek, którego spisku nie ma.
Ale...
Cisza, Patryczku.
Tutaj były informacje o nas wszystkich, babcie.
Możliwe, ale ich nie ma, bo jestem sprytniejsza niż ci się wydaje. Patryczku, sprawa wygląda prosto. Nie rób Tego więcej. Bo będzie ciach, ciach i pach. A teraz, Patryczku, liczę do trzech. I ty robisz rząd stąd. Raz, dwa, trzy!
Ej, poczekaj chwilę. YouTube wybrał ten film specjalnie dla ciebie, żebyś go obejrzał. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia, ale to nie może być przypadek. Kliknij i zobacz, co tam jest, bo czas już się kończy. Za 3, 2, 1.